Cześć, mam na imię Robert, Ty oglądasz kanał Autoholicy, a ta piękna Zetka za mną już niedługo może być Twoja. Natomiast chłopaki, że tak powiem, zobligowali się do tego, że w naszym Nissanie zrobią fajny system audio. I Czyli tak jak myślałem, zawsze mniej niż obiecują, ale i tak jest ładnie. Moje cudeńko, nowo nabyte, w przyszłym roku będzie któregoś z Was, drodzy widzowie. Na pewno wypada wydech. Mnie też, muszę sprawdzić, czy ma olej. Wiem, że z wielu z Was już czekało z niecierpliwością na ten odcinek, ale stało się. Właśnie wjeżdżam na podnośnik i wyrywamy serduszko, czyli cały silnik, a później jedziemy do Coobcia. Michał szaleje ze swoją Alfą, a ja na super wyprofilowanym fotelu karnistra muszę wjechać do środka. A trzymam się kierownicy. Czekaj! Jak widzicie, trzysta pięćdziesiąt już jest u góry. Eee, co tu dużo mówić. Tak, wiem, wiem, mea culpa, za mało relacji. Trochę auto przestało, ale logistycznie nie wyszło tak, jak powinno. Niemniej w tym momencie właśnie zaczynamy demontaż silnika. Jeżeli wyjedzie silnik, którym zajmie się doktor Coobcio, tak, ten specjalista od wszelkiego rodzaju silników Nissana, tych zwykłych, jak i doładowanych, no to już auto na lawecie zostanie zawiezione do chłopaków, którzy zajmą się e, wizualnie e, poszerzkami, lakierem, ewentualnymi jakimiś odpryskami. Zacznie już robione być dwutorowo, no bo czekaliśmy na Coobcia, żebyśmy mogli w spokoju e, serducho wytargać. Zaczniemy od demontażu, właściwie od spuszczenia oczywiście wszystkich płynów żywotnych, od rozłączenia instalacji L P G, instalacji paliwowej. No i jeżeli dobrze pójdzie, myślę, że za parę godzin silnik, silnik już będzie out.
To jest to, manual czy automat?
Chłopaki się zastanawiają, czy wyjechać z nim do góry, czyli na przykład odkręcić maskę, wyjąć go do góry, e, czy cały wózek w dół i puścić go w dół.
Krzysztof, co z tym robimy, powiedz?
Nie wiem, ja, ja myślałem, żeby
W górę czy w dół? Ja bym to do góry wal.
Gdzie do góry?
wyjąć sam silnik, nie ruszać skrzyni.
Maskę won?
Gdzie?
Normalnie. Wyciągasz chłodnicę z przodu.
No.
Znaczy do, a w tą stronę.
Tak, wyciągasz
O.
To to już bardziej.
chłodnicę, zostawiasz skrzynię, zważając na te kurwa tutaj o, śmieszne rzeczy. Różne, różniste.
Ja bym tego tutaj się bał ruszać, bo to później my się możemy zapędzić.
Krzysiek, cyk foch robota.
Co?
Cyk foch robota.
Ja bym to wyciągnął, silnik dookoła
Tak.
W sumie chłodnicę i tak musimy wyjąć, bo to są chłodnice na automata.
odkręcił. No to mówię, no to, to, to tym bardziej.
Dokładnie.
E, czy to demontaż zderzaka to jest jakaś wielka historia?
Nie, tutaj podejrzewam, że ten demontaż zderzaka będzie bardzo szybki. Bo on się trzyma na słowo honoru i...
Znaczy wiesz, mnie niekoniecznie zderzak zajmuje, jak chcę chłodnicę wyjąć, bo wtedy tu się zrobi dwadzieścia centymetrów miejsca.
Aha. I co, z nim do przodu wtedy?
Z poduszek go tutaj kurde odkręcił, dookoła, do przodu i do góry.
Od skrzyni, cyk. Słuchaj, maskę zawsze można odkręcić.
No maskę trzeba zdjąć.
Żeby, wiesz, nie krzaczyła.
Nie ma wielkiego problemu. Wtedy oddzielić silnik od skrzyni.
I kurde, bo Michał, bo zobacz tutaj, nie?
Oddzielić silnik od skrzyni, skrzynia by tu została wtedy.
Tak.
Tak, zobacz tutaj, kuźwa, to, to wszystko wykręcać, to tak trochę...
No dobra, masz rację.
Ja bym się bał, że może coś się urwać.
Jest plan.
Tylko pytanie, bo i tak tu nie wiadomo co z pasem, bo ten pas jest zerwany.
No to, to bo tak zderzak zdejmiemy, to będziemy mieli na wierzchu wszystko.
No.
Jak z, z pasy, jak jest pas do bani, to i tak zderzak.
Jest pomysł. A czy się uda?
Krzysiek, dawaj tylko, tylko mnie to denerwuje. O, o,
Jezu, jak ja widzę te wydechy, to aż mnie... Masakra. Wiecie, co to oznacza? Robcio zacznie rozkręcać. Pokażę tylko, gdzie są problemy. Mmm, piękne glutki. Pas z belka wzmacniająca na pewno do wymiany. Pas przedni.
Gdzie?
No. <laughs> Pas przedni też koniecznie trzeba będzie. Drugi, tak nie zostawimy. Eee, nie wiem co z lampami, bo te, te mi się nie za bardzo widzą. Ale to się jeszcze okaże. O, amortyzatorki, miechy. To jest akurat fajnie. No trochę jest zabawy. Dobra, zostawiam gdzieś to GoPro i zaczynamy kręcić. Demontaż wcale nie szedł szybko. Im dalej w las, tym więcej problemów. Zacznijmy od tego, że śruby, każda z innej parafii, lubiły się zapiec i były problemy z odkręcaniem. Dodatkowo jeszcze wiązki elektryczne urywały się lub same czujniki pękały przy próbie ich demontażu. Hm, no niestety, wiek robi swoje.
Było już dobrze po północy, kiedy motor był przygotowany do wyjęcia, jednak sam jego demontaż zostawiliśmy sobie na następny dzień, kiedy cała ekipa była w pełnym składzie. No i w końcu nadeszła ta wiekopomna chwila, gdy wszystkie śrubki zostały odkręcone, a wszystkie elektryczne pęciny odczepione, więc motor mógł sprawnie i w miarę gładko wyjechać spod maski. Teraz tylko załadować do samochodu i w trasę. No hej, hej, e, motor jak widzieliście zapakowany już na budyniu. Podrzucimy go w ciągu kilku dni, właśnie zaraz będę dzwonił do Kuby, żeby się dowiedzieć co, jak i dlaczego. Późna pora, siedzę w samochodzie, jeszcze tylko kawę łyknę, bo uwierzcie mi, że się dużo dzieje ostatnimi czasy. No to co, lecimy, nie? Coobcio! Może już nie pracuje?
No, halo, halo.
Halo, halo, dzień dobry, szef wszystkich szefów.
Dobry numer mam zapisany, witaj w zbóju.
Haha, cześć, byku.
Znana osobistość kolejna się trafiła, no.
No, no widzisz, jak to jest między nami V I P-ami. Cześć, byku, słuchaj, yy, dzwonię w temacie, tak jak rozmawialiśmy, wytargałem serduszko z Nissana. Mam je już zapakowane w drugi samochód yy, i planuję do ciebie go zwieźć.
No.
I teraz chciałbym, wiesz, jakby ustalić kilka szczegółów i mam prośbę, ponieważ to pewnie pójdzie na wizję, nie przeklinaj tak mocno, please.
Dobra, postaram się być nie sobą.
Postaraj się.
To...
<laughs> Nie, dobra, na luzie. E, słuchaj, temat jest taki. Mm, planuję, jak wiesz, tą akcję dla widzów i tak dalej, charytatywnie to wszystko, każdy coś tam z, z ludzi, co biorą jakby w tym projekcie udział, to ma z tego albo coś tam reklamę, albo gdzieś tam, wiesz, się pokażemy o nim odcinek, ale generalnie zasada jest taka, że nie szalejemy, nie chcę robić mega kosztu, natomiast też nie chcę oddać popeliny.
Mhm, mhm. Mhm. A powiedz, co w tym silniku pierdolnęło tak w ogóle?
Eee, mhm. Znaczy nie, w nim nic nie pierdolnęło, stary.
Czy chcesz go przejrzeć, odświeżyć, jakiś tam rozrząd wymienić, gary pomierzyć, czy przegrzany, jak sam nie był?
O, dokładnie, dokładnie, refresh. Nie, powiem Ci, u mnie na rolkach wygenerował dwieście osiemdziesiąt, e, więc dość ładnie, natomiast na pewno, na pewno dla mnie uszczelniacze zaworowe leżą, bo zwłaszcza na zimnym, wiesz, niebieskie kłęby, kłęby lecą, no.
Mhm. Dym jest. No ja tego ładnie zrobimy, a to będziesz chciał tam jakoś wpaść, że to u mnie też tam ograć, jak go składamy, rozbieramy, czy, czy na same składanie byś chciał wpaść?
Oczywiście. Nie, ja myślę, że wiesz co, ja myślę, że można by to w ten sposób zrobić, że jak ty będziesz go rozbierał, to sobie na przykład ty nagrasz, no bez sensu, żebym ja dymał, ale jak już będzie temat uzgodnienia, wiesz, Tak, rozłożysz, ja przyjadę, uzgodnimy co dalej, no bo tak w sumie to jest trochę kotek w worku i powiem...
No? A, coś tam pogrywam i ci powysyłam z Rurki i... Mhm. No kurwa też kawał drogi w sobie masz tam trzysta parę klocków, żeby tak <laughs> pogadać, no masz, nie? Dobra, ja go rozłożę na części pierwsze, przyjedziesz, to tam pokażę, co w nim jest zjebane, co trzeba w nim zrobić, co tam można w nim udoskonalić przed jakimś niedużym kosztem.
No mam... Tak, tak. Tak, słuchaj, powiedz mi tak szczerze, czy jest szansa na trzysta, żeby było N A i nie jakimś wielkim kosztem? Jakbyśmy popuścili trochę wydechy?
Więc to generalnie te silniki mają strasznie twarde sprężyny zaworowe i ja wyknułem coś takiego, że wsadzić mu zawory ssące lżejsze Super Techa, zorientuję się, ile one by tam kosztowały dla nas, żeby jakaś taka fajniejsza cena była, ale to tam po cichu, cichu.
No. No, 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 no.
<laughs> I ten, yy, i większe sprężyny zaworowe wsadzimy.
<laughs>
Po prostu będzie tak jakby odzysk energii, a te lżejsze zawory, one jeszcze są cieniowane i poprawią troszeczkę na, napełnienie tego silnika.
O, no to no, no, no dobra, no w atmosferycznym to da trochę, nie?
No trochę to da. No z takich mi się wydaje, że zdycha konia dziesięć newta dojdzie, nie? Że opory mechaniczne silnika zmniejszymy tym. Później można mu dolną połówkę kolektora ssącego wsadzić z takiego innego silnika, bo wy macie silnik ten taki pośredni, ten co ma dwie zmienne fazy, wydechowe i ssące.
Mhm.
I z tego starszego silnika wsadza się kolektor ssący, jego tam na frezarce się opierdoli i, i dołoży się taki dystans. To z kolei na przykład mocy tam nic nie doda, ale powinno dodać tam dwadzieścia newtonometrów. A w ogóle ile tam ci, a ile ci newta doszło w ogóle w tym aucie?
No wiesz, no.
Ile wyszło? Tam dwieście osiemdziesiąt koni a ile momentu?
Stary, a szczerze ci powiem, nie pamiętam, bym musiał spojrzeć na wykres, a już jestem w samochodzie.
A kurwa, zagiąłem cię, widzisz.
Nie.
Ja to wszystkie cyferki pamiętam, jak zgłoszenie do...
Nie. No ja wiem, ale wiesz też, że hamownia hamowni nierówna i nie ma co tutaj się spuszczać, to i tak...
No nie, no to dlatego wiesz, u ciebie był zrobiony pomiar, to i u ciebie muszą być robione pomiary.
No, fajnie. No, no, no i u mnie będziemy stroić, zobaczymy, no.
Bo teraz tutaj też nie korzystam z tej hamowni Krzysia, ale to kurwa, no dopiero co ją założyli, to raz y, wczoraj kurde tak zaniżała, że ja pierdolę, samochód zrobiłem. Następnego dnia go shamowałem po zrobionym wydechu interkulerze i wyszło ze czterdzieści koni mniej, to się za łeb złapałem, mówię, ja pierdolę.
<laughs> No.
Ja tam, bo tam, no to chłopak tam gdzieś kalibrowali.
Kuba, wiesz, i powiem tak.
U ciebie był hamowany, u ciebie będzie shamowany, my go tam wyremontujemy. No wiadomo, no nie napierdalaj nim od razu, tylko tam trzeba będzie go troszeczkę rozjeździć, podocierać tam olej parę razy wymienić.
Nie, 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 nie. Nie, ja ci powiem, ja ci powiem generalnie przy w samym demontażu motorka wyszło jeszcze parę kwiatków w stylu...
Poduszki, pewno sprzęgło, jakiś tam pasek, rolki, świece, jak to w zecie, nie?
To, to... Powiem ci tak, o dziwo motor jest nawet suchy, tak jak patrzę z zewnątrz, nie ma za dużych wycieków.
Mhm.
Paski, rolki to jakoś tam wygląda, natomiast wyszły rzeczy, wiesz, inne, bo le, mimo że Mazak mi mówił, że tam on był lekko z przodu trafiony, to się okazuje, że lewa podłużnica jest dosyć dobrze mielona i na przykład e, ja tego tak nie zostawię, więc chłopaki, którzy będą zajmowali się blacharką w tym aucie, mieli tylko, wiesz, odświeżyć z zewnątrz, popasować te poszeszki i tak dalej, a już, już się z nimi ugaduję, żeby przyjechali, oglądali, bo może trzeba będzie, wiesz, zrobić tam ciachu, ciachu porządną podłużnicę, bo na przykład z tej nic nie będzie, nie?
Mhm.
Ja nie jestem blacharzem, ja się nie znam, więc wiesz, To...
Mhm. Nie, jak silnik będzie wyjebany, to wiesz, to chłopaki fajną, czystą robotę będą mieli, nie?
No właśnie. Właśnie, dlatego mamy jakby trochę czasu, nie będziemy tutaj się spinać.
Mhm.
Ja wiem, że to też jakby jest robot. Wiem, ile masz roboty, wiem, jak to wygląda od tyłu i też... Yy, no...
No właśnie teraz się spieszę na szybko, chcę na szybko. No to tak dobrze chcę złożyć dwa silniki i żeby tu posprzątać trochę ten burdel, żebyśmy się nie potykali o to wszystko, nie?
No, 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 wiem, o co chodzi. Dobra, słuchaj, to robimy tak. Ja, silnik jest spakowany, ja ci go osobiście nie przywiozę, bo powiem ci, się przygotowywuję, bo mamy targi tutaj takie w Gdańsku, gdzie ja się wystawiam jako i autoholicy i Tune Up, więc mam roboty od diabła.
Ulala.
No, wiesz, kiedy trzeba się zacząć też trochę promować na mieście. E, i teraz, i teraz przyjedzie ci mój ziomal, on ci go przywiezie.
Mhm.
Ty masz jakiegoś tam e, żurawia, żeby go wyjąć z szarana, bo on stoi z tyłu.
Tak, mam żurawia, mam trochę siły, bo na siłowni napierdalam, więc dam radę, nie?
<laughs> Ja wiem, że ty masz łapy grube, ja wiem, a przyznaj się, że <laughs> co innego.
Teraz do wagona na szkolenie zapierdzielamy piątek, sobota, niedziela, no to tam pewno jeszcze coś, coś się wzmocni.
Bardzo dobrze.
Dobra, nie, nie ma problemu, wyjmiemy ten silniczek, nie?
Dobra. Czyli co? Czyli, czyli my jesteśmy ugadani, jak przyjdzie motor, to się wtedy tam najwyżej dzwonimy.
Dawajcie ten piątek, ja tu się pogarniam swoją robotą.
Ty powolutku go sobie... Tak, ty go powoli, Coobcio, rozbieraj, żeby zobaczyć, co w ogóle w nim jest, bo może się okazać, tak jak ja się, do, wiesz, zobaczyłem, że jest trochę więcej, nie?
Tak, be, bez anteny tam ci opowiem, czy jest bardzo źle, czy nie jest źle.
No, no, czy mam się żegnać, tak?
<laughs> I później
Czy, czy, czy do bociana lecieć już po pożyczkę?
nie, no tam jak przecież panewa, a panewa w nim nie napierdalała, nie stukała, nic takich rzeczy się nie działo.
Nie, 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 nie. Nie było problemu. Jedyne co, wiesz co, jedyne co to oprócz tego, że lekko tam mówię, dziabał olej, to jeszcze miał tematy tego typu, że na przykład na zagrzanym lubił y, przygasnąć, tak jakby mu, wiesz, był przelewany, ale tam jest maniana z przepływką, muszę cały dolot y, jakiś porządny kupić, bo tam przepływka wklejana w rurę, wiesz.
No kurde, co tam może być? Mhm. A wiesz, to zrobimy tak, że nie wiem, że no nie, złoży, złożę ci ten silnik i przyjedź, kurwa, przywieź tą budę, się wpierdoli ten silnik i zobacz, co tam jest pierdolone od razu. I,
Bardzo, bardzo możliwe, bo jeżeli ja dobrze kombinuję, to że ci przywiozę.
i teraz tam posiedzimy, jak już tam i chuj, to wsadzimy raz, dwa, no.
Ty, będzie impreza, od razu zrobimy filmik z imprezy, wiesz. Gdańsk z Warszawą to zawsze, kurwa, wesoło wychodzi później.
<laughs> No, no bogato. Ja to tam nie piję za bardzo, jakiś taki, kurwa, nie wiem, jebany jestem, jeżeli o to chodzi, ale pewnie po, pobawimy się, nie?
Ty, ale to nie trzeba pić, żeby się dobrze bawić.
<laughs> Zbój, no to co, wstępnie wszystko mam ustalone.
<laughs> Jasne.
Najgorsze, co może wyjść, jak on wpierdala tyle oleju, to jest częstą przyczyną, że w tych zetach jakieś tam wiatraki się pierdolą, zacinają i on ma chujowe chłodzenie.
No.
Fura się tam zagrzeje parę razy i potrafią się cylindry jajowate zrobić.
Wiem, wiem.
Że i wtedy mamy opcję, albo blok zmieniamy, albo na przykład jebniemy szlif i, i tyle, nie? To jest najgorsze, co może spotkać. Ja to tak dopuszczam, no maksymalnie dwie setki jaja, nie? Żeby to ładnie bezawaryjnie fajnie chodziło. No jeżeli jest więcej, no to trochę kurwa, no.
Jak będzie więcej, to będą jaja.
I trzeba wtedy... No, to ja. Oby nie było jaj.
Dobra, słuchaj, nie ma co myśleć, zobaczymy na miejscu. Trzymaj się, chłopie, dzięki za rozmowę.
Dawa, dawajcie to wszystko i do zobaczyska, jasne, no.
Do zobaczenia, pozdro, cześć, hej.
No, hej, hej.
Haha! Cholernie go lubię, naprawdę. Mega, mega typ. Myślę, że jak pojedziemy, to będzie wesoło. No cóż, czas kończyć ten odcinek. Przepraszam, że w takich warunkach, ale już jest późna noc, ja już jadę do domu. Jak wy to będziecie oglądać, to... to pewnie motor już będzie u niego. Natomiast... O! Pauza. Natomiast jeszcze jedno. W ten weekend, co wyszedł odcinek, będzie, będą targi T trzy M w Gdańsku, na których ja się będę wystawiał. Bardzo gorąco Was zapraszam. Przyjdźcie, przybijemy pionę, pogadamy, będą fajne auta. No i co? Do zobaczyska. Trzymajcie się ciepło. Cześć!